Cześć, ja i moja piła zapraszamy Cię na pięć minut do mojego garażu, a dzisiaj powiemy o tym, co zrobić, żeby w sposób bardzo prosty i bezkosztowy zwiększyć swoją efektywność dwukrotnie. Dwukrotnie poprawić efektywność swojej pracy w pracy, swoją produktywność, ale też swoją produktywność w działaniach ojcowskich. Zapraszam. No właśnie, jak to można zrobić? Jeżeli kiedykolwiek mierzyłeś się z piłowaniem i niekoniecznie to jeszcze umiałeś, no to pewnie wiesz, że ta piła jak się samemu tam gdzieś piłuje, drugą ręką się przytrzymuje, to się ona zacina, nie zawsze piłuje tak jak trzeba. I dużo efektywniej jest piłować, szczególnie duży pień, jeśli po tej stronie dołożymy drugą rączkę i ta piła zamieni nam się w piłę tak zwaną moja twoja. Czyli jeżeli piłujemy we dwóch. Proste? Bardzo proste. A teraz na jaki konkret to przełożyć? Chodzi oczywiście o partnera produktywności. Może kiedyś słyszałeś o takim pojęciu. Mam na myśli osobę, do której możesz zadzwonić każdego ranka, nawet nie możesz, tylko po prostu dzwonisz, z którą jesteś umówiony na to, że spowiadasz się tej osobie i mówisz: ok, wczoraj pracowałem nad tym, miałem takie trudności, albo niekoniecznie trudności, może też sukcesy, a dzisiaj zajmę się tą kwestią. Tą, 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 tą i tą. Wymieniasz sobie oczywiście kilka takich zadań, tych kluczowych, tych najważniejszych, tych, które dzisiaj chcesz dowieść. A ponieważ to jest partner produktywności, to on może powiedzieć Tobie, nad czym wczoraj pracował, z czym wczoraj miał problemy i czym zajmie się dzisiaj. I nagle okazuje się, że y, praca działa jak moja twoja. Ale uwaga, ale uwaga. Nie chodzi tutaj o osobę z zespołu. Dobrze, czasem może chodzić o osobę z zespołu, ale myślę tu głównie o osobie, z którą nie jesteś związany zawodowo. To znaczy, to jest ktoś, przed kim, jeśli ty się deklarujesz na coś, to tak naprawdę deklarujesz się przed sobą. Jeśli tą osobę oszukujesz, oszukujesz siebie. Chodzi o osobę, gdzie nie masz takich motywacji albo jakichś takich wątpliwości, czy wszystko naprawdę tej osobie możesz powiedzieć o swojej pracy, o tym, jak bardzo dowozisz i jak bardzo nie dowozisz. Moje najefektywniejsze tygodnie pracy przypadają na ten czas, kiedy mam partnera produktywności. Oczywiście niektórzy potrafią z tym partnerem popracować moja, twoja, a potem już tak doskonale operują piłą, że nie potrzebują partnera produktywności. Znam takie osoby. Powiem szczerze, że ja jak mam trudniejsze tygodnie, potrzebuję drugiej osoby, z którą się zdzwonię codziennie rano, powiem, co się działo i co będzie się działo i Tobie też to polecam. Zobacz, to jest zupełnie bezkosztowe. Nikomu nie trzeba płacić. Dogadujesz się z drugą osobą i nie trzeba mieć wielkich umiejętności. Okej, <laughs> mam nadzieję, że pomyślisz o tym, ale jeszcze jedna dodatkowa rzecz.
Absolutnie dobry dla mnie czas, wtedy kiedy mierzę się z jakimiś trudnościami, wtedy kiedy mam poważne wyzwanie, nie wiem, jak coś zrealizować, jak coś dowieść szybko, jak to wcisnąć gdzieś między jakieś inne działanie, jak ukończyć jakiś projekt, wtedy ja korzystam z pomocy coacha. Sam czasem udzielam takiej pomocy osobom, które się do mnie zgłoszą i wiem, jak praca z coachem może przyspieszyć działanie. Absolutnie. Pomóc zdefiniować, co jest najważniejsze, jak to można zrobić. Po prostu to jest druga osoba, z którą rozkładasz pewne rzeczy na czynniki pierwsze, która pom- pomaga, pomaga ci <laughs> spojrzeć z lotu ptaka na to, co masz do zrobienia. I jeżeli z taką osobą spotykasz się w odcinkach czasu, nie wiem, tygodniowych, dziesięciodniowych, dwutygodniowych, bardziej dziesięciodniowych, dwutygodniowych, to zobaczysz, jak niesamowicie twoja praca przyspieszy. Oczywiście praca coacha to jest już coś, co jest płatne, ale są czasem sytuacje, kiedy masz kogoś, z kim możesz porozmawiać w takich odcinkach czasu i kto ma kompetencje, gdzie potrafi ciebie słuchać, a nie tylko ciebie tam zagadywać. A może na przykład trafisz na kogoś, kto uczy się, dopiero zaczyna swoją praktykę coachingową i chętnie da ci swój czas za darmo. Jeśli chcesz z jakimiś tematami przyspieszyć, bardzo polecam Ci pracę z drugą osobą. Czy w takim układzie jednodniowym partnera produktywności, czy w takim układzie nieco dłuższym pracy z coachem, tak jak na przykład ja pracuję z, z różnymi osobami zawodowo, na przykład z project managerami, którzy chcą przyspieszyć, poprawić swoją efektywność właśnie w pracy. Ale zobacz, że to wszystko, o czym my dzisiaj mówimy, to wszystko dotyczy też ojcostwa. Jeśli miałbyś drugiego ojca, drugiego mężczyznę, do którego możesz zadzwonić i powiedzieć: słuchaj, co ci się udało w tym tygodniu zrobić w tym aspekcie ojcowskim, a co chciałbyś zrobić w następnym, to zobacz, że twoja ojcowska ścieżka i efektywność i robienie tego, co naprawdę chcesz robić jako tata, niesamowicie przyspieszy. Bardzo Ci to polecam. Znajdź sobie drugą osobę, z którą możesz zacząć pracować. Chcesz? A masz kogoś takiego w głowie? Nie czekaj. Zadzwoń do tej osoby już teraz. Wszystkiego dobrego, dobrego podwajania, a może potrajania, może jeszcze większe liczby, bo to zawsze zależy od człowieka, zwiększania produktywności w pracy i w ojcostwie. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego odcinku. I nie zapomnij nacisnąć subskrypcji, jeśli podobał Ci się ten film, a najlepiej tej subskrypcji z dzwoneczkiem. Wtedy nie przegapisz żadnego wideo. Trzymaj się, cześć!